Dodajmy teraz odbijające się krople na masce naszego samochodu. Zlokalizujmy teraz naszą warstwę z kroplami. To jest ta warstwa Gray Solid. Nazwę ją sobie krople, no żebym wiedział, żeby mi się nie myliło. Skopiuję ją, kontrol D, przenoszę, przeniosę ją nad mój samochód, czyli nad Cutout Car. Aktualnie jest, jak widzicie, na całym samochodzie. Teraz to, co muszę zrobić, jak widzicie, warstwa nie pokrywa całego samochodu, także używając Shift i górnej strzałki troszkę przesunę ją do góry, a następnie lekko zrotuję, tak aby cała ta, wszystkie te krople pojawiły się dokładnie na całym samochodzie, czyli powiedzmy w tym miejscu. Następnie używając Pen Toola wytnę sobie cały ten element, na którym chciałbym, żeby padały krople deszczu, czyli cała przednia maska. Tu mamy jeszcze stare maski, które musimy skasować, jak widzicie, czyli coś takiego. Ok, otworzę M i usunę te moje stare maski, czyli te od jedynki do czterech, bo nie będą one mi do niczego potrzebne. Następnie używając ponownie Pen Toola, wybiorę jeszcze tutaj, zaznaczę ten dolny fragment. Wszystkie fragmenty, które są poziome, na których powinny być widać krople, muszę zaznaczyć, czyli coś takiego. No i oczywiście nasz dach, dach naszego samochodu, na którym też odbijają się krople. Ok, wyłączę widok maski. No i w tym momencie powinien, powinniśmy otrzymać padające krople także na maskę naszego samochodu, jak widzimy. Jak widzicie, jest sporo już tych warstw, a to tylko jedna kompozycja. Na koniec dodamy jeszcze krople spływające po przedniej szybie, ponieważ tak jak widzicie aktualnie no wszystko, na wszystko pada deszcz, tylko nie na przednią szybę, także powinniśmy ten element też oczywiście spróbować się naprawić.